W dzisiejszym filmie postanowiłem sprawdzić w praktyce, czy planując budowę lub modyfikację roweru, lepiej zainwestować w baterię o wyższym napięciu, czy też w sterownik o większej mocy. I zrobiłem badania dla silnika przykładowego, przekładniowego i bezprzekładniowego. Szczegóły w dalszej części materiału. Dobra, chciałem pokazać wpływ napięcia akumulatora na prędkość silnika. Najpierw dla silnika bezprzekładniowego tutaj Bionx. Pierwszy poziom wspomagania, prawie 50 V. Bateria. Kręcę powoli pedałami. Pod obciążeniem moc na pierwszym biegu jest 70, teraz do 30. I prędkość prawie 50 na godzinę. Dobra. Zobaczmy na piątym biegu. Aż prędkość się nie zmieni. Pod obciążeniem prędkość będzie zależeć od mocy. Przełączyłem się na drugą baterię. Tutaj mamy 29 V. Tutaj widać, że niezależnie od biegu prędkość jest wprost proporcjonalna do napięcia baterii i moc tutaj na luzie jest minimalna. Akurat w tych dwóch przypadkach była podobna, a pod obciążeniem im niższe napięcie, tym niższa moc. Tutaj jest Gazela Asi z silnikiem przekładniowym, wyświetlacz LCD KT4. Teraz podłączony akumulator z napięciem 28 V. Dobra, zobaczymy. No to nie pokazuje mocy, ale sterownik jest taki sam jak w moim trekkingu.
No tak, teraz przednie koło nie jest sprzęgnięte, także nie mam wpływu na prędkość koła. No i 21 km na godzinę. Tutaj nie wykorzystuje się pełnej mocy, także bieg nie powinien mieć znaczenia. Czyli tak czy inaczej przy napięciu 28V, no to mamy około 20 na godzinę. Teraz przełączę się na baterię, nominał 48, a w praktyce w tej chwili około 50 V. Dobra, bateria podłączona i włączona. Włączymy tutaj. A, bateria jest już trochę rozładowana, ma 46 V. Czyli przy 46 V mamy 30 parę kilometrów na godzinę. Tutaj zrobię testy pod górę, jak moc sterownika wpływa na osiągalną prędkość, plus wpływ mocy baterii dla silnika przekładniowego i bezprzekładniowego. Silnik Bionx, pierwszy bieg, moc na tym koło 70 watów, 3 km na godzinę. Drugi bieg to już jest 170 watów, 180. Tutaj już nie daje nic od siebie.
Mam prawie 7 km na godzinę i więcej nie wyciągnę. Na płaskim to oczywiście są większe prędkości. Trzeci bieg, 300 watów. Też prawie 13 km na godzinę. Czwarty bieg, prawie 450. No tutaj z nogi przyspieszyłem. Już mieliśmy 19 km na godzinę. Piąty bieg. Początek się rozpędzę. 1000 watów. Prędkość prawie 30 na godzinę. Tutaj jest sprawa tego typu, że powyżej 20 na godzinę to dopiero silnik bezprzekładniowy jakby pracuje w optymalnym zakresie. Dobra, przełączyłem się na pakiet 7P, czyli napięcie w pełni naładowanego około 29 V. Tutaj moc 40 watów. No i przy tej mocy nie jest w stanie wjeżdżać pod tą górkę. Na drugim biegu mamy 100 watów. Prędkość 5 na godzinę. Trzeci bieg 170. I tu już faktycznie sam ciągnie. Jest 6 km na godzinę. Czwarty bieg 200 watów. No, 250. Dobra, pierwszy bieg Tak samo 3 na godzinę przy 70 watach. No, drugi bieg to faktycznie sam ciągnie. Dobra, trochę przyspieszę z nóg. Ale jest w stanie utrzymać 10,5 km na godzinę. Dobra, trzeci bieg to jest około 300 watów. I to jest około 15 km na godzinę. Na czwartym biegu było około 450 watów. No do szczytu wzniesienia wyszło 22 km na godzinę. Na piątym biegu jest 1000 watów. Ponad 30 na godzinę do szczytu wzniesienia. I przełączę sobie pakiet. Od razu zacznę od drugiego biegu. 5 na godzinę, ale ja nie dokładam od siebie napędu. No może trochę mniej niż 5 na godzinę. Od razu wypróbujemy trzeci bieg. Teraz można powiedzieć, że się odepchnąłem, ale tą 9 na godzinę sam utrzymuję. Dobra, czwarty bieg. Tu też jedzie bez problemu, 13 na godzinę. Tutaj też na piątym biegu nie chcę jechać, bo się blokuje.
Podsumowując, w takim warunku tutaj oba silniki wykazały się podobnymi osiągami. Na płaskim lub przy zjazdach przewagę pewnie pokazałby silnik bezprzekładniowy, natomiast przy bardziej stromych podjazdach widać byłoby przewagę silnika przekładniowego.